No właśnie. Trzeba was rozbudzić, kurwa. Będzie się działo, będą różne przygody naprawdę i nie będzie tematów tabu, o czym się przekonacie na własnej skórze i na własnych uszach. Mam nadzieję, że będzie niezły rozpierdol, bo musi być. Na niektórych twarzach jest. Zróbcie wielkie brawa, bo przed wami pierwszy występujący Dariusz Szczepan Szczepiński! Się popierdoli. Wielkie brawa!
To ja może bardziej bym zaśpiewał w tym momencie, może lepiej by siadło. Jak nie będzie, to nie będzie. Zacznijmy od tego, żeby się trochę poznać. Ja urodziłem się w 1987 roku. No, też tak myślę. To było mniej więcej pół roku przed wybuchem w Czarnobylu. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to chciałem tylko powiedzieć, że taka ładna koszula, a ryj taki paskudny. Żebyście wiedzieli. 10 lat już tutaj w sumie mieszkam, w tej Holandii i doszedłem do bardzo prostych wniosków. Część z tych robót, które my tu wykonujemy, mógłby wykonywać średnio ogarnięty szympans. Wiecie, dlaczego ich nie robi? Bo po szympansa to trzeba do Afryki płynąć, a po nas wystarczy zadzwonić i już w busie siedzimy. Kiedyś pracowałem dla jednego magazynu. Ja nie będę wymieniał go z nazwy, ale w Bol.com dostaniesz absolutnie wszystko. Ja wiem, o czym mówię, ja kiedyś tam sraczki dostałem. Autentycznie. Jak ja mówię wszystko, to mam na myśli wszystko. AGD, RTV, HWDP, HDMI, wszystko. Tam był wybór absolutny. Można było robić bez ograniczeń. I ja gdzie się dostałem? Na dział z gadżetami erotycznymi. A jak? Tymi ręcyma. No tak, jedna ręca, druga ręca. Tymi ręcyma przerzuciłem tony kutasów. Tak, byłem samodzielnym specjalistą do spraw wykładania kutasa i jeszcze mi za to płacili. Czyli pomyślcie nad swoją robotą, czy nie warto zmienić.
Po jakimś czasie nawet zacząłem odróżniać osoby, które zaczynały tam, od tych, które już tam długo pracowały. Takie świeżaki, to na przykład jak zbierały te gadżety, to jak czerwony kapturek zbiera grzyby, tak? O, kuciawka Saszy Grey. Kto nie zna Saszy Grey? To znana pisarka okresu międzywojennego. Nie wiedzieli, bo nie czytają. No. Ja tu dopiero zaczynam. Jeszcze nie powiedziałem. Ale żeś mi falstart zrobił, człowieku. No to świeżaki tak zbierały, ale byli też doświadczeni wykładacze kutasów. Prawdziwa szlachta, jeśli chodzi o wykładanie kutasów. Taki koleś jak wykłada w ogóle coś na lokację i nawet jeśli to włączył przypadkowo i on tak zaczął falować, on nie miał problemu z tym, żadnego, nawet nie mrugnął. Ja ich nazywałem saperzy. To byli ludzie niebezpieczni. Kiedyś też miałem do czynienia z taką sytuacją. Ja to jestem ten koleś, który jak przychodzi gdzieś do roboty, to od razu pierwszy dzień robię rozpierdol. Tam dzieją się rzeczy dziwne. I coś namotałem w skanerze i trzeba było przenieść coś z jednej lokacji na drugą. Idę na tą lokację, a tam co? Czeka na mnie 20 plastikowych penisów. No myślę, no przecież nie będę tego nosił na sztuki, nie? Bo to będzie w chuj czasu, że tak powiem. Więc pomyślałem sobie, zabiorę je naraz, tylko jeszcze w tym czasie się rozejrzałem, czy nikt nie widzi, bo to trochę obciach. I biorę. Ja je obejmuję, jak ojciec obejmuje swoje dzieci. I robię to szybciutko, zapieprzam do następnej lokacji, żeby nikt mnie nie widział. Jak już idę z tym wszystkim, to nagle wypada za zakrętu jakaś dziewczyna. I sru, wszystko się wysypało. Leżę na ziemi. Ja tu tylko przyklękam. Ja jestem jak ta zachłanna baba z Radomia. Ja to tylko zbieram. A ta dziewczyna tylko stoi i patrzy na mnie. Zero uśmiechu. Nie ma nic. Oczywiście to nie jest najbardziej przypołowe, co tam widziałem na tym całym magazynie. Kiedyś do ręki wziąłem maskę. Wyglądała jak gazowa. Niby normalna, ale z tyłu była zapinana takimi pasami. Myślę sobie, po co te pasy? Ale z przodu jeszcze była ciekawsza. Miała taką rurę i na samym końcu lejek. No, a na tym naklejka Urin Fan. Ja sobie myślę, na cholerę ten lejek. No jak sama nazwa wskazuje, ktoś tam jednak leje. A ty musisz zdążyć to przełknąć, żeby się nie utopić. Wyobrażacie sobie?
No, to już była przesada. Po tych wszystkich incydentach pomyślałem, czas zacząć jeść grzyby. No bo dlaczego nie? I w tym momencie, kiedy to zadecydowałem, od razu byliśmy w Smart Shopie i kupywaliśmy. Właściciel nam dał taką kartę, my mogliśmy sobie wybrać, tam była halucynacja, kolory, wszystko tam było. Ja spojrzałem na tych moich ziomków i było, jedziemy na maksa, no co będziemy się ograniczali?
Oh, yes, Daddy.
Mogłeś wybrać coś lepszego. Co ty tam pijesz? Więc bez problemu. Zdążyliśmy to zakupić, jeszcze w międzyczasie sprzedawca nas pyta, ej panowie, ale wy to kiedykolwiek jedliście? A my, no pewnie! Cały czas, no co niedzielę wpieprzamy garściami, no co ty, za kogo nie masz? Ale on już się rozpoznał, on już wiedział. Nawet wiedział w ogóle, że jesteśmy Polakami, więc od razu podniósł palec do góry i mówi, drodzy nowi... Podróżnicy. Dobrze. Zapamiętam cię. Drodzy podróżnicy, pamiętajcie, żeby tego nie łączyć z alkoholem. No my, no pewnie, no za kogo ty w ogóle nas masz? No oczywista chyba sprawa. Wychodzimy tylko stamtąd. Jest pytanie, no to litra czy dwa? Umówiliśmy się na jednego litra. Ja wróciłem na chatę. Ja nie jestem taki cham, co od razu z paczki będzie to jadł. Ja to przyrządziłem. Zrobiłem sosik, dodałem do tego grzybki i podałem z makaronem. Voila! Magda Gessler zesrałaby się ze szczęścia, jakbym takie coś postawił przed nią. To było to. Zdążyliśmy jeszcze zjeść w międzyczasie po parę i wypić parę drinków, więc przyjąłem tą swoją liczbę kolejek. W międzyczasie zadzwonił do mnie ziomek, wyszedłem sobie do ogrodu, no i rozmawiam z nim w najlepsze. No ale nagle sytuacje zaczynają się wymykać spod kontroli. Ty, ja słyszę, jak liście zmieniają kolor. Kumacie to? No ciężko to skumać, ale ja to słyszę. Rozglądam się, a tu już drzewa zaczynają falować. Mówię, o, grubo. Od razu oddzwonię do ciebie, nie? Bo teraz zaczyna się robić już dziwnie. W głowie tylko słyszę welcome to the jungle! I wszystko, nawet ten malutki ogródek zamienia się od razu w pieprzoną dżunglę. Wszędzie są pnącza. Wszystko tak się dziwnie rozwinęło. Ja sobie myślę, jak ja do chuja w ogóle wrócę? Zadzwonić na Ubera? Nie no, trochę głupie. Nawet jeśli ktoś przyjedzie, jeszcze głupsze. No to nie, może zadzwonię, albo nawet zawołam do swoich kolegów. Nie. Jak oni wyjdą, nie wiadomo nawet w jakim oni są tak naprawdę stanie. Może wszyscy zabłądzimy w tym ogrodzie.
Więc nie ma rozwiązania. Myślę sobie, nie będę ich wołał do chuja, bo ja jeszcze mam swój honor. Ty, mija minuta. Ja nie mam już swojego honoru. Wycięli mi. Ja idę tu na kolanach. Ja chcę tylko dotrzeć do celu. Podchodzę, a tu jest jakby niby Narnia. Dotykam, macam, no ale gdzież taki realny halun, żeby to tak czuć. I nagle czuję, że ktoś stoi nade mną. Myślę sobie, co za wycieczka, jeszcze na koniec jakiś orangutan mi wyrucha. Sprawdzam, a to mój kolega. Mówi, ziomek, co ty robisz w tym żywopłocie? Ja wstaję, otrzepuję się. W jakim żywopłocie, o czym ty mówisz? Musimy jeszcze przejść przez bagno i jesteśmy w domu. Tyle ode mnie. Dziękuję bardzo.
Dariusz Szczepan Szczepiński. Wielkie brawa dla niego. Zróbcie hałas. Dobrze.